A kojom, kojom! W dupę koją kojom! Daj mi katane, katane! Ma jo, no katane. Dobra, nie umie widzowie nawet gadać tam, nie ma takiemu. Co ty dice, za katane, ile? kojone, lui dice kojon. Ale Beka, nie? Beka Bambiku. Kojon, kojon. A kojon, ty płaczesz, kojon, kojon. Nie <noise> się.